I'ma show you how, show you how, show you how to love again.
Siemanko wszystkim, tutaj Drozdu, witajcie w kolejnym odcinku z Clash Royale. I słuchajcie, plan na dzisiejszy odcinek jest taki, żeby ulepszyć sobie Goblin Gang na level 10 i w końcu go zacząć używać za Spear Gobliny. Tylko że kurczę, koszty deku wtedy by wynosił nam 4-1. I tutaj kurczę, nie wiem, co by zamienić. Bo tak nie może być. Przydałby się tak, żeby był poniżej 4, jakieś 3-9, może coś takiego, ale co by tu zamienić? No bo w sumie zamiast tego Baby Dragona to raczej nic bym nie dał. Wszystko jest kurczę na takim fajnym levelu, że szkoda mi zamieniać. Ale jakby zrobić coś takiego, że zamiast strzałek dać zapa i wtedy to by... Kurczę, nie wiem, chyba spróbuję tak zagrać. Zaraz, czy ja tu mam coś ciekawego? Tu nic ciekawego. Dobra, spróbujemy sobie jedną rękę tak zagrać. Zamiast strzałek zap. Myślę, że... No w sumie mam tę hordę minionów, mam jeszcze smoka w razie czego, więc myślę, że z zapem smok by spoko współpracował. Dobra, zagramy sobie jedną rękę tak, ale najpierw ulepszymy te Goblin Gang. Ten Goblin Gang właściwie. A teraz na to, to zanim dozbieramy, to huhu. Chyba że jakąś ciekawą ofertę będziemy mieli w sklepie, to kupimy sobie. To wtedy od razu poleci ulepszenie barbarzyńców. Dobra. Gramy sobie pierwszy meczek, zobaczymy, jak to się będzie tym grało. Się troszeczkę tutaj przesunę. Mam nadzieję, że mnie będzie widać dobrze. Dobra. No i lecimy w sumie. Ogólnie przydałoby się wbić troszkę więcej pucharków, bo brakuje nam jakieś 2000 pucharków, żeby wbić na top 200.pl. Dobra. Właśnie napisałem maila teraz klanowego, żeby każdy postarał się wbić chociaż 100 pucharków, bo myślę, że jak każdy wbije chociaż tą stówkę, to będzie dało radę, żeby na top 200 wbić. Kurczę, no jednak strzałki by były tutaj lepsze w tej sytuacji. No nie. Zazwyczaj jak się gra zapa, no to z jakimś fireballem, czy chociażby ze strzałkami, albo z jakimś logiem, a ja tutaj w sumie mam tylko taką właśnie jedną rzecz do obrony i to jest troszeczkę słabe. I chyba będziemy musieli zmienić z powrotem na strzałki, ale ten kurczę deck mi się nie podoba, taki 4-1 troszeczkę drogawy. Bo tak zazwyczaj właśnie do 3-9 to jest już taki spoko w miarę. Ten 4-0 jak ja miałem, to już takie było, taka górna półka można powiedzieć, jeżeli chodzi o koszt. Tak się teraz będę bronił i zastanawiał mniej więcej, za co by tu można dać to. Co by można było zamienić? No bo weźmiemy, przypuśćmy, że weźmiemy te strzałki. Okej, dobra, tu się raczej wybronimy, a chociaż... Nie, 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 tracimy wieżę. Weźmiemy z powrotem te strzałki za zapa. I co później, kurczę, co później? Bierzemy wieżę?
Tak, dobra. Czy można na przykład jakiś Spear Goblinki zamiast barbarzyńców, czy coś takiego? Albo zamiast tego Sparkiego coś wymienić na przykład, no bo w sumie. Tylko co? Ice Wizard, może Princeska zamiast Sparkiego? Princeski tak średnio może. Średnio ją lubię i średnio ją umie grać. O, w ten sposób. Dobra, tu się wybronimy Baby Dragonem. Spoczko oczko. Minion Horda, bo on pewnie wypuści. Ups, myślałem, że wypuści też Minion Hordę. Ale zaraz, jak my wypuścimy tak, to on wypuści teraz Minion Hordę? Nie, barbarzyńców jeszcze ma. Teraz jest Minion Horde. Dobra, ten Wizard tam nam za dużo szkód nie narobi. Okej, mamy teraz zapa, żeby spowolnić tego Wizarda i go spowolnimy, bo wtedy on by nam narobił za dużych szkód. O, jakbyśmy nie użyli zapa, chociaż ledwo wzięliśmy tą wieżę, więc dobrze, że użyliśmy. I jest, słuchajcie, 3, 10 sekund, 8, 7, 6, 5, 4. Dobra, wybronimy się lightowo. No niby wygraliśmy pierwszą arenkę. Good game, z tym zapem, ale nie wiem, w sumie sam już nie wiem. Uuu. Spoko, Magical Chest, najsik, najsik, będzie na następny odcinek. <laughs> Dawno nie dostałem, właśnie. Kurczę, i teraz pomyślmy, co byśmy mogli wziąć. O, właśnie, wezmę sobie Buy Elixir od najtańszego. A jak ja bym wziął sobie coś takiego? To zamiast Sparkiego i normalnie strzałki. Bo Sparky i tak jest na pierwszym levelu, więc jakbym go ulepszył na drugi, to z powrotem go bym wziął na przykład do deku. Spróbujemy tak, jak się będzie grało. Właśnie ze Spear Goblinami i ze zwykłymi Goblinami. Będziemy mieli spoko spam deck, no bo patrzcie. Minion Horda to jest coś, co kolesia po prostu zmusza do użycia strzałek czy coś tego typu. Druga rzecz, która go zmusza do użycia właśnie strzałek czy jakiegoś zapa, to jest Goblin Gang. I jeszcze będą zwykłe goblinki małe. Więc myślę, że to będzie spoko współpracować ze sobą. Zaraz zobaczymy, jak to będzie w praktyce wyglądać. Dobra, my się tego pozbędziemy tak. I teraz Baby Dragon niech się tam przyssa, to myślę, że jesteśmy w stanie wziąć tą wieżę. I tak się stało, tak jest. Good game. Kurczę. Idzie ładnie jak na razie.
Żeby każdemu tak z naszego klanu szło jak mi teraz, to będzie spoko. Żeby tak każdy, kurczę, w klanie wygrał po dwie arenki i tak do 50 pucharków do góry poszedł, to byśmy raczej mieli top PL, mi się wydaje. Chociaż nie wiem, jak dobrze działa ten system obliczania. Nie mam pojęcia, no bo jak sumujemy naszego całego klanu jakby to pucharki, to nie wyjdzie 30 tysięcy, tylko wyjdzie więcej. I nie wiem, czy oni po prostu liczą na przykład 10 pierwszych osób i 10 ostatnich, czy coś w tym stylu. Nie mam zielonego pojęcia, jak to wygląda. W sumie muszę gdzieś zobaczyć w necie, może gdzieś będzie, bo ja sam jestem nawet ciekawy, jak to działa. Właśnie obliczanie tych klanowych pucharków. Okej, czyli byśmy wzięli drugą wieżę, albo i trzecią. Well played nam koleś napisał, no move thanks. Dobra, 2-0 wygrywamy, tutaj musimy się tylko bronić, myślę. Czy ja miałem Crown Chesta? Bo jeżeli mam Crown Chesta, nie pamiętam właśnie, to bym się pokusił o tą trzecią wieżę. Chyba mam. Dobra. Polecimy lewą stroną w razie czego, żeby się bronić. A jeżeli się uda, to weźmiemy trzecią wieżyczkę sobie. Trzecią koronkę, można powiedzieć. Dobra. Dobry koleś, dobry. Nice. No nie, tylko nie to. Dobra, uciekajcie miniony. Baby Dragon tutaj też przeżył, okej. Chociaż nic nam to nie da. Nic nam to nie da z tego względu, że i tak się nawet nie dostaliśmy do tej wieży. Chociaż Spear Goblinki i Miner obijają, więc... Nie no, w sumie 1000 HP zostało. O, dobra rakieta. Dobra, 3-1 będzie. Good game. Spoko, spoko, spoko. Silver Chest. I dobra, jak my tutaj wyglądamy? 29 755, a nasz klan, który stoi nam na drodze, to 200 PL ma, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra, jest 32 574, czyli nam brakuje 2000, nie, 3000, kurczę, blaszka, nie, 2. Bo 29, 30, 31, 32, 3 jednak, niecałe 3. Dobra, brakuje nam jeszcze 4 koronki. Ej, spoko jest ten deck, muszę wam powiedzieć. I chyba tym deckiem będę teraz grał. Spoko mi się podoba. Muszę wrócić nim na legendarną arenę bynajmniej. Dobra. Chyba to już jest ostatnia arenka, mi się wydaje, żeby nie przedłużać tego odcinka, bo jeszcze was zanudzę na śmierć. Chociaż możecie napisać w sumie w komentarzach, czy wam się podobają właśnie takie dłuższe odcinki, bo myślałem, żeby robić cały czas takie 12-15 minutowe, ale napiszcie w komentarzach swoją opinię, bo w sumie was się nie pytałem o to. Możecie napisać, czy lepiej takie, czy może trochę dłuższe, czy trochę krótsze, jak wolicie.
Ogólnie staram się, żeby na każdym odcinku była jakaś ciekawa rzecz, typu właśnie jakaś skrzyneczka ciekawa, czy na przykład jakaś specjalna oferta w sklepie, czy coś w tym stylu, tak jak na przykład dzisiaj ulepszamy Goblin Gang i tak właśnie zatytułuję też ten odcinek, bo czym jest fajniejszy tytuł, tym więcej osób go obejrzy, ten film. Jak na przykład mój film na tym kanale z Clash Royale najwięcej wyświetleń ma film, w którym sobie otwieramy specjalną ofertę ze sklepu, w którym kupujemy specjalną ofertę. I właśnie tam był przyciągający tytuł, no bo jak ktoś zaczął, że kupujemy specjalną ofertę, to na przykład z ciekawości aż chcę wejść, zobaczyć, co tam ja kupuję, co dostałem ze skrzynki. O, ale nam mało HP zostało na minionkach. Lipa. Także myślę, że jak będzie właśnie jeszcze specjalna oferta w sklepie, to na pewno sobie ją kupię, bo to jest właśnie coś, co wam się podoba na pewno. A ja zazwyczaj będę się starał robić takie odcinki, które wam się podobają. Przeciwko temu kolesiowi będzie wygrać naprawdę ciężko. Z tego względu, że jego golem będzie nas strasznie irytował i tego Goblin Gang jeszcze. Chociaż przed tym Goblin Gangiem się obronimy. A ten Goblin... Tfu, mówię Goblin Gang. Golem będzie robił nam troszeczkę kłopotów tym swoim zamrażaniem. Dobra. Walkiria. Ziomuś tutaj postawił. Minion Hordes. I dupa znowu. Nie, ten Executioner to jest jakieś... Ups. Kurczę. Czyżby się... Czemu mi lampa zgasła? Sorki za to. A, może bateria mi się wyczerpała, sorki. Ale dobra, chyba mnie... Nie, widzę tutaj na podglądzie, że mnie spoko widać, więc... Dobrze jest. Myślałem, że bez lampy się nie obędzie, ale jednak się obędzie. Nie, nie jestem w stanie tutaj nic racjonalnego zrobić. No zaraz, żeby ci barbarzyńcy zawrócili, dobra. Ale tutaj... Dało nam tyle to, co nic. Dobra, muszę... A, kurczę, gościu. Nie, ten Ice Golem jeszcze to już w ogóle katastrofa Irene. Esis katastrofę. Kolego. Zapędzasz się troszeczkę.
Dobra. Przegrywamy sobie ładnie. Nie, nie ma szans już tutaj. Kurczę, ten mecz był od początku skazany na porażkę. Chyba że remis, kurczę, byśmy... Nie, nie ma szans, teraz właśnie przegrywamy. Chyba że szybko... Nie, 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 nie. Trudno. Ogólnie chciałem wam tylko przypomnieć, że wyniki konkursu, który właśnie trwa, jeżeli ktoś jeszcze nie wziął udziału, to zapraszam do wzięcia udziału. Ogólnie wyniki będą na fanpage'u, także śmiało możecie zlajkować mój fanpage i też zapraszam was swoją drogą do grupy. Bo mam i fanpage, i grupę dla widzów. Wszystkie linki oczywiście macie w opisie. No i serdecznie dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia i na razie. Pa, pa.